Dzień dobry. Znowu zrobiłam przerwę, moi kochani, z filmikami. Dobrze, ostatni filmik, ostatni odcinek był dwudziesty siódmy. Teraz odcinek dwudziesty ósmy. Jaka jest energia kobiet? No i zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Dobrze. Ok. I teraz weźmiemy sobie karty klasyczne. I zobaczymy. Karty klasyczne to zrobimy sobie takie ogólnie podsumowanie tego czytania. Jaka jest energia kobiet. Coś tylko sprawdzę. Mhm. Dobrze, bo mówię, co mi się tak... Dobra, to odwrócimy tego asa, bo te asy były tylko odwrócone. E, dobrze, moi kochani.
Momencik, bo mi się tutaj... O, już. E, dobrze. E, moje drogie kobietki, e, tak, e, jesteście teraz w takiej energii mm, jakby takiego planowania. Mm, planowania. E, to, to planowanie może być związane z, e, z pracą lub też e, ze sprawami osobistymi, rodzinnymi, tak. E, tutaj e, jesteście też jakby albo na etapie e, zakończenia jakichś spraw lub też pewnego rozdziału swojego życia, zakończenia czegoś, lub też coś się za wami ciągnie po prostu z przeszłości. Może to jest coś, czego jeszcze nie załatwiłyście do końca i to się za wami jeszcze do tej pory tak jest to przy, przy was po prostu. To mogą być sprawy jakieś urzędowe lub też to może być, mieć związek z waszym poprzednim związkiem, małżeństwem, tak? Coś jeszcze tutaj do końca z przeszłości nie załatwiłyście, nie zakończyłyście lub też e, jesteście teraz na etapie czegoś, co musicie zakończyć. To, co po prostu wam nie służy, to, co nie jest dla was, co musicie odciąć od siebie, zakończyć to po prostu jak najszybciej. Też teraz jesteście po prostu w takim jakby nie wiecie, co macie, chcecie po prostu, jakby to powiedzieć, to życie swoje rozpocząć na nowo, ale jakby macie taki mętlik w głowie, bo tak, tamte coś jest tutaj nieodcięte do końca. Wy tu chcecie po prostu realizować się na nowo, nowe życie, tu wprowadzić, po prostu mieć to swoje Ży- życie, które nikt wam się tam nie będzie mm, po prostu mieszać w wasze życie, wtrącać i tak dalej, ale tu, tu jest jedno, a tu ciągnie się jakby przeszłość, to co nie załatwiłyście jeszcze do końca i co zrobić, tak? Bo tak, no, po, no dwóch srok za ogon nie można ciągnąć. Najpierw dobrze by było zakończyć lub też odciąć się od tego, co wam nie służy, co jest nie dla was. Dopiero zacząć y, nowy etap. Y, czy to y, życie intymne, czy to też nowa praca, czy cokolwiek innego, tak? Y, czy też rozwijać w sobie nowe pasje. Y, powiem tak. Y, teraz macie taką energię, moje drogie, taką mieszaną energię. Ja bym powiedziała tak. Mieszana energia. Bo też coś, co nie jest tutaj odcięte, niezakończone i idzie nowe. I chcecie łapać to nowe, tak? To nowe, co do was idzie, po prostu nowe życie, wszystko. Nowe pasje może rozwijać w sobie i tak dalej. Ale to nie idzie do końca tak, jakbyście chciały, bo ciągnie się za wami przeszłość lub też to, co teraz jeszcze nie jest skończone. I co tylko jakieś, co tylko zaczniecie, nie wychodzi, bo trzeba najpierw się odciąć od tego, co było. I w związku właśnie z tym może być tutaj troszeczkę wprowadzenie takiego chaosu, zamieszania i tak dalej. Ale też y, tutaj myśli właśnie wasze, bo może już kogoś poznałyście nowego lub też, mm, lub, lub też y, macie kogoś na oku, tak, ta osoba wam się bardzo podoba, ale nie chcecie na razie nic y, w tym kierunku robić. Po prostu y, sięgać, y, łapać za wszystkie sznurki, bo dlatego, że chcecie najpierw uporządkować te sprawy wcześniejsze. Hmm. Ale myśli wasze krążą wokół właśnie tej osoby lub też wokół właśnie takich myśli hmm, No powiedzmy, że bardziej takich związanych y, z facetem i tak dalej, takich intymnych. Ale po prostu no wszystkiego nie można od razu y, zaczynać, robić wszystkiego naraz, bo wyjdzie jeszcze gorsze zamieszanie. Tutaj mówię, najpierw odciąć się od tego, od przeszłości, od tego i pozakańczać wszystkie sprawy. Moje drogie. Dobrze, i podsumowanie tego czytania. Tak, i tak jak powiedziałam, energia mieszana. Kobietki, macie taką energię mieszaną, ale też jesteście, yy, ma, yy, taką macie w sobie pozytywną energię, taką wiarę, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku. I to jest też bardzo ważne, bo jeżeli nie, nie ma się tej siły, żeby po prostu odciąć się od złego, nie ma się tej pozytywnej energii czy tej wiary, tylko po prostu jest takie nieraz w człowieku takie zawieszenie, no to jest to po prostu niedobrze, bo wtedy człowiek jakby bardziej się podłamuje, załamuje się tym wszystkim. No i właśnie wszystko stoi w miejscu, ani nie idzie do przodu, ani po prostu nie odcina się od złego, nie zakończa spraw. I, i właśnie jest w takim zawieszeniu, stoi w miejscu i, i to nie jest do, dobre. Dobrze, podsumowanie, moi kochani. Ja powiem tak. Tutaj y, y, to może być, to mo, może być ktoś z rodziny lub też z waszych znajomych i tak dalej, lub też ktoś z pracy. Tutaj bym powiedziała tak. Jeżeli chodzi o te sprawy niezakończone, jeżeli to są sprawy urzędowe, czy związane w ogóle z sądem, czy cokolwiek, to tutaj bardzo Wam może pomóc taka starsza kobieta.
Szatynka w starszym wieku lub też lub też blondynka. Ta kobietka Wam bardzo może pomóc właśnie w takich sprawach urzędowych. Ma duże doświadczenie i bardzo Wam może pomóc. I tutaj mo- możecie liczyć nie takie tylko wsparcie w tej sprawie, że urzędowej, ale też możecie właśnie z, z nią porozmawiać, kobietki moje, w sprawach prywatnych. To, co macie dylematy swoje lub też rozterki, to możecie z nią porozmawiać. Ona Wam na pewno pomoże rozwiązać te sprawy, jak i zarazem, zarazem te urzędowe lub też sprawy prywatne. Dużo Wam też doradzi, bo tutaj jeżeli będziecie chciały same załatwiać, to tutaj na początku na pewno Wam to nie, nie będzie szło tak, ale dużo właśnie ta osoba może Wam pomóc i powiem Wam w ten sposób, że ta osoba właśnie pracuje w urzędzie, więc ona Wam dużo pomoże, ale też na gruncie prywatnym możecie z nią porozmawiać, kobietki. To, to starsza kobietka taka właśnie, więc ym, mówię, doświadczona w tych sprawach, ale też na gruncie prywatnym też może w sprawach takich prywatnych Wam dużo doradzi i pomoże. Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o Waszą energię, kobietki moje. Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o to czytanie. Moi drodzy, proszę o... Ja wiem, że robię takie przerwy, ale proszę o subskrypcję. Łapka w górę to nic Was nie kosztuje, a pomaga w rozwijaniu kanału. Do następnego filmiku. Pa!